I got too much love for me. Got too much love for me.
Dla mnie na przykład wczoraj słuchać, że tam, wiesz, jak ona codziennie tam z nią rozmawiała, buziaczki tego, samo teraz sobie z tym, ja nie ma z tym żadnego problemu. To to jest dla mnie, wiesz, mi to, mi to przeszkadza na razie.
Na pewno z dnia na dzień będzie coraz lżej.
Myślę, że Paweł jest już w dużo lepszej kondycji niż na początku. Silny chłop, ma dużą klatę, więc spokojnie sobie to wszystko wyciśnie.
Zobaczymy dzisiaj, czy będzie jakiś progres z tym, z, z tym typem.
Myślę, że wy będziecie musieli sobie wyjaśnić to, co też czuję. Twoje pięć minut było i się skończyło.
Urażona duba.
Męska.
Ale co czy męska? Ma te, więcej chyba, więcej ma hormonów de, de, teraz sobie niż
Duży dzieciak, który jest aktualnie obrażony.
A jak z tym Patrykiem? Dobrze.
Mhm, ale mam takie coś, że po prostu się, nie wiem, tak hamuję strasznie, bo ciągle widzę tego Pawła gdzieś, wiesz, i nie chcę mu sprawiać przykrości. Nie mogę znowu się izolować od następnego.
Żebyś przynajmniej starała się troszkę więcej mu dać.
Muszę te już drzwi jedne zamknąć na sto procent, żeby, żeby móc wejść w nowe.
Jak ktoś mówi komuś, ty no super fajna była randka, coś z tego będzie i widzę, że i jestem szczęśliwa, a, mi, a na drugi dzień jakby totalnie zmie- zmienia się jakby podejście, to ja nie mogę tego trochę za bardzo zrozumieć.
Ale nie próbuj zrozumieć kobiety.
Mówiła o tym w kręgu ognia, że ma wątpliwości, a później powiedziała, że chce, żeby Paweł wiedział o tym, że już żadnych wątpliwości nie ma.
Niepotrzebnie zaufałem komuś, kto nie do końca chyba mm, był ze mną szczery.
Ona jakby trochę zepsuła w ogóle zaufanie do wszystkich.
oszukała mnie trochę, no.
Podjęła tak, no, mega taką odważną decyzję, jakby nie było. Tak, no. Pojawiam się ja tutaj i teraz jest taki mindfuck trochę, nie? Bo z początku byłem, wiadomo, no, zostaw, zostawiłem to, nie będę się mówić wpierdalać. Wczoraj byłem troszkę już zdegustowany i taki trochę już delikatnie już mnie zaczęło to męczyć. Nie, może nie wkurwić, ale męczyć, ale powiedziałem, że jak to będzie dalej trwało, to po prostu będę wkurwiać, a ja nie lubię się wkurwiać. To skoro już podjąłeś taką decyzję, że tutaj jestem, to chuj, to sorry, no chuj to zabrzmi, ale kurwa zamykasz pewien rozdział i robisz coś dalej.
Ale wiesz, ja jestem taką osobą, że jak mi coś leży, to chodzę kurwa struty i, i mnie to męczy.
Ale ja mam to samo.
I jak ja powiem, co myślę, to mi jest po prostu lżej, mi jest lepiej. Dzisiaj, dzisiaj już mam po prostu totalnie wyjebane, że tak powiem. Temat dla mnie jest zakończony w stu procentach i jakby mm, Nie ma sensu, żeby w ogóle o tym więcej rozmawiać.
Czyli ty jesteś totalnie już jakby zamknięta na Pawła, koniec relacji?
Wero, daj spokój.
No ale się pytam po prostu.
Ale jakby nie chcę, żebyś jakby się w to wtrącała i rozmawiała z Pawłem.
ale Ja, ale ja wiem, ale ja po prostu...
po prostu. Już po prostu nie roztrząsajmy tego. Zamknijmy ten temat.
Ona ma nową relację i teraz musi się na nową relację otworzyć.
Nie chcę mi się kolejny dzień siedzieć i patrzeć, jak Paweł siedzi z każdym z was po trochę i wszyscy siedzicie kurwa tak i gadacie. Zaraz skończy się tak, że Patryk się wkurwi i jeszcze nie wiem. I ja przez to zniszczę swoją relację z nim.
Każdy ma swoje.
Nieporozumienie tak by z Alicją, bo um, no wyszło tak po prostu, um, niby dał mi jakiś sygnał. Um, w sumie z mojej strony żadnego sygnału nie było. Um, nie wiem, czy może coś tam sobie układała, co w ogóle nie istniało. Um, no po prostu i wyszło takie nieporozumienie, że ktoś tutaj niby coś powiedział, że ja to powiedziałem i ja nie lubię, jak ktoś się miesza w relacjach. Jak ja tracę drugą osobę przez takie nieporozumienie, to...
Nie, mordo, ale ja się czuję trochę winny tej sytuacji.
Nie, nie.
Ale masz rację, to było powiedziane od ciebie do mnie, a ja przekazałem to Alicji.
Ale wyszło na to, że niby ja to powiedziałem.
Dlatego ja od razu ci mówię otwarcie, że ja to jej powiedziałem e, Alicji, bo z nią rozmawiałem, Poczułem po prostu, że chcę jej pomóc w jakiś sposób.
Nie. Takie, no, niepotrzebne. I nadal to ja na tym tracę. I Wiki też na pewno się nie czuła na jak, jak najlepiej po tym. Nasz etap był naprawdę już daleko, a to w ogóle wszystko cofnęło, jakby tak uczułem. I, i widziałem, że ona była zraniona i po prostu ja nie mogłem ją stracić.
A zdziwiło mnie też podejście chłopaków, że nakręcali Sebastiana na tą nową dziewczynę.
No właśnie, ja trochę byłam wkurzona na chłopaków.
Kamil w ogóle.
Nie, że go namawiali, tylko tak gdzieś tam bardziej wyrazili swoje zdanie, nie?
No.
A Sebastian ma swoją głowę.
No tak, tak, tak.
I decydował sam tak, jak chciał, jak czuł.
No Bo byłam wkurzona na niego w kręgu, ja go w ogóle nie dotykałam.
I...
Nogami nawet tak siedziałam, <laughs> żeby go nie dotknąć, a ciasno było.
Mam nadzieję, że, że jest wszystko okej. I w ogóle zamknięty temat i, i tyle, nie?
No nie wiem, jakby wyjaśniliśmy sobie to z Sebastianem.
A u was z Roxy jak tam?
No u nas z Roxy ogólnie, no co panowie, u mnie tam dram nie ma jakichś większych.
Nie no, tam jest kurde, Jest chyba wszystko książkowo.
Jeszcze, jeszcze.
Ale też troszeczkę z nami mógłbyś się tam włączyć do tematów różnych.
Ja jestem ogólnie taką osobą. Parę razy w życiu się zraziłem. Myślałem, że poznałem fajnego kumpla, powiedzmy tak.
Okazało się inaczej.
A okazało się inaczej, był ktoś dwulicowy. I, no i mam ten dystans i po prostu teraz y, z większą uwagą podchodzę do tego.
Chłopaki, chłopaki są naprawdę u nas blisko, a tak naprawdę z tobą jest tam, wiesz...
To jest jedna sprawa, to jest druga, nie? Tu są kumple, to jest kobieta, nie? I według mnie to jest normalne. Ja też nie będę robił coś wbrew sobie.